Mamy dwie szkoły ponadgimnazjalne, Zespół Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących w Kamiennej Górze oraz Zespół Szkół Ogólnokształcących w Kamiennej Górze. Każda z tych szkół typuje po 6 uczniów uznanych przez nich za wybitne osoby z roku szkolnego 2013-2014, między innymi za naukę, za osiągnięcia sportowe i za wybitne osiągnięcia w dziedzinie samorządności uczniowskiej.
Proszę nam powiedzieć, kto decyduje o przyznaniu tych nagród? Czy to jest wewnątrz szkoły wybierana ta szóstka najlepszych?
Kapituła w szkole wybiera reprezentantów typowanych do tej nagrody, natomiast przyznawane są w starostwie nagrody już i one nabierają charakteru fizycznego statuetki i dyplomu.
No właśnie, króciutko, jakie to będą nagrody dla uczniów?
Tak jak widać, statuetki, drobne podziękowania i listy gratulacyjne.
Przechodzimy do realizacji ostatniego punktu naszej sesji, 50. sesji Rady Powiatu Kamiennogórskiego, wręczenia nagród Primus Inter Pares. Na sali w międzyczasie podczas przerwy zjawili się uczniowie wraz z rodzicami, którym przyznano nagrodę Primus Inter Pares. Wielkie brawa dla Państwa. Laureaci pierwszego miejsca w etapie regionalnym konkursu pod nazwą Najlepsi uczniowie w roku 2014 w zawodzie kucharz, ślusarz w regionie wałbrzyskim. Wielkie brawa. Pani dyrektor Mariola Jaciuk, dyrektor Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących w Kamiennej Górze. Witam serdecznie panią. Pan Jacek Bruździak, dyrektor Zespołu Szkół Ogólnokształcących w Kamiennej Górze. Witam pana bardzo serdecznie. Rozpoczynamy ceremonię wręczenia nagród.
Że witam jeszcze raz laureatów i zapraszam uczennicę Zespołu Szkół Ogólnokształcących Michalinę Antoniewską. Uczennica klasy drugiej E o profilu matematyczno-fizycznym z elementami programowania, średnia ocen 4,8. Uczennica zajęła trzecie miejsce w ogólnopolskim konkursie Historia Bliska organizowanym przez ośrodek Karta. Reprezentuje szkołę w dolnośląskich meczach matematycznych oraz wielu zawodach sportowych, zajmując m.in. czwarte miejsce w finale Dolnego Śląska w piłce siatkowej i pierwsze miejsce w Mistrzostwach Powiatów w piłce koszykowej. Michalina w ramach wolontariatu brała udział w projekcie Komputer dla Seniora prowadzonym przez Stowarzyszenie Przymierze z Lubawki.
Nie byłoby mamy, nie byłoby tej imprezy.
Uczennica aktywnie działa na rzecz klasy i szkoły, jest wiceprzewodniczącą klasy i wiceprzewodniczącą parlamentu szkolnego. Została wybrana przez uczniów do Młodzieżowego Sejmiku Województwa Dolnośląskiego. Zaangażowała się w tworzenie i redagowanie szkolnej gazetki matematycznej Filomat. Gratulujemy. Zapraszamy Małgorzatę Dziedzic, uczennicę klasy drugiej E o profilu matematyczno-fizycznym z elementami programowania. Średnia ocen 4,40. Małgosia jest bardzo aktywna i brała udział w wielu imprezach na rzecz środowiska, między innymi w organizacji trasy zuchowej 20. Ogólnopolskiego Harcerskiego Górskiego Rajdu Granica, imprezy dla dzieci z miasta z okazji urodzin Kubusia Puchatka, 11. Festiwalu Piosenki Harcerskiej Turystycznej Kamgur, balu walentynkowego dla dzieci ze szkoły podstawowej nr 1, półkolonii Potwory i Spółka i półkolonii Wehikuł Czasu dla dzieci z miasta, pierwszego festiwalu recyklingu w Kamiennej Górze, festynu rodzinnego przy szkole podstawowej nr 1, festynu ze Stowarzyszeniem Wiejska Karuzela z okazji Nocy Świętojańskiej, festynu z okazji Dnia Dziecka. W ramach wolontariatu Małgosia brała udział w wielu finałach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a także pomagała w dolnośląskim mitingu lekkoatletycznym Olimpiad Specjalnych w Kamiennej Górze. Małgosia osiąga wysokie wyniki w wydarzeniach artystycznych. Zajęła pierwsze miejsce oraz otrzymała nagrodę Grand Prix w trzecim i czwartym Ogólnopolskim Festiwalu Piosenki Harcerskiej i Turystycznej Bumerang we Wrocławiu. Pierwsze miejsce w czwartym Dolnośląskim Festiwalu Piosenki Harcerskiej i Patriotycznej w Jeleniej Górze. Drugie miejsce w Międzynarodowym Festiwalu Kultury Młodzieży Szkolnej w Kielcach. Pierwsze miejsce w 20. Festiwalu Piosenki Harcerskiej i Turystycznej Koniczynka w Strzegomiu. W Grand Prix 19. Przeglądzie Twórczości Artystycznej Zuchów i Harcerzy Dolnego Śląska w Polkowicach. Uczennica reprezentowała szkołę w wielu konkursach, m.in. w Dolnośląskich Meczach Matematycznych, w międzynarodowym konkursie Kangur Matematyczny zajęła drugie miejsce w powiatowym konkursie na najlepszy biznesplan. Ponadto brała udział w Olimpiadzie Lingwistyki Matematycznej, szkolnym konkursie historycznym, Olimpiadzie Języka Niemieckiego, szkolnych mistrzostwach ortograficznych. Gratulujemy bardzo za osiągnięcie.
A zuchy mówią, że za Małgosią to nawet ogień wystarczy.
<laughs> Zapraszamy Katarzynę Homoncik, uczennicę klasy trzeciej E z rodzicami, jeśli są oczywiście, o profilu matematyczno-fizycznym, średnia ocen 4,06. Katarzyna jest uczennicą o dobrych wynikach w nauce i wzorowym zachowaniu. Aktywnie działa na rzecz szkoły, biorąc udział w wielu przedsięwzięciach organizowanych przez szkołę. Swój talent muzyczny i wokalny wielokrotnie prezentowała na wielu uroczystościach, takich jak jasełka, koncerty mikołajkowe, koncerty walentynkowe, konkurs piosenki anglojęzycznej. Aktywnie działa w grupie teatralnej My. W 2013 roku zdobyła wraz z zespołem wyróżnienie w ogólnopolskim przeglądzie małych form teatralnych we Włocławku. Grając jedną z głównych ról w spektaklu Ballada o dwóch siostrach zajęła pierwsze miejsce w powiatowym konkursie recytatorskim. Zdobyła drugie miejsce w konkursie kolęd w Krzeszowie. Katarzyna jest uczennicą aktywnie biorącą udział w życiu szkoły. Dała się poznać jako osoba dynamiczna, miła, aktywnie wspierająca działania na rzecz innych. Była inicjatorką wielu akcji społecznych realizowanych przez szkołę. Będąc uczennicą Liceum Ogólnokształcącego, uczestniczyła w promocji szkoły w środowisku lokalnym i miasta Kamienna Góra. Następnie występując podczas wieczorów filologii, filologa, Nocy Muzeów oraz Dni Kamiennej Góry. Gratulujemy bardzo. Zapraszamy Dorotę Jadeszko wraz z rodzicami. Uczennica klasy drugiej C o profilu lingwistyczno-turystycznym. Średnia ocen 4,9. Dorotę charakteryzują szczególne osiągnięcia artystyczne. Zajęła drugie miejsce w szkolnym konkursie recytatorskim oraz pierwsze miejsce w konkursach powiatowym konkursie recytatorskim, szkolnym konkursie piosenki anglojęzycznej, konkursie poezji śpiewanej. Zdobyła wyróżnienie w konkursie Nasze babcie, nasi dziadkowie, drugie miejsce w konkursie Kolęd w Krzeszowie. Dorota angażowała się w pracę w zespole teatralnym My nad spektaklami Spotkałam ludzi, Ballada o dwóch siostrach, brała udział w warsztatach teatralnych w Wolfenbüttel. Wystąpiła w przedstawieniach artystycznych z okazji Dnia Niepodległości, Jasełek, podczas akcji charytatywnych, to jest koncertów walentynkowych, koncert na rzecz sióstr Ciszek w Lubawce, koncert Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, wieczór matematyczny. Dorota aktywnie udzielała się w artystycznym programie projektu Lantnera Futuri. Angażuje się także w redagowanie artykułów do szkolnego pisma Szkolne Szpilki i Kamienna Góra Miasto Langhausa. Dorota jest aktywną wolontariuszką. Na swoim koncie ma m.in. organizację imprez sportowych w Opawie, redagowanie artykułów do RTI, wspieranie akcji Paczka dla polskiego kombatanta, pracę podczas 14. Dolnośląskiego Mitingu Lekkoatletycznego Olimpiad Specjalnych. Zaangażowała się w przygotowanie programów artystycznych takich jak Walentynki Szkolne, Walentynkowa Akcja Charytatywna, Wieczór Matematyczny, prowadzenie Zakończenie roku szkolnego klas trzecich. Dorota działała także na rzecz klasy poprzez m.in. organizację otrzęsin, Dnia Chłopaka, Wigilii Klasowych, Walentynek. Angażowała się w wymianę młodzieży polsko-niemieckiej, warsztaty ekologiczne w Luksemburgu oraz projekt Landnera Futuri. Gratulujemy bardzo za osiągnięcie. Zapraszamy Monikę Migacz, uczennicę klasy drugiej E wraz z mamą. O profilu matematyczno-fizycznym z elementami programowania. Średnia ocen 4,3. Uczennica wykazuje się wyjątkową aktywnością na rzecz klasy i szkoły. Organizowała m.in. otrzęsiny dla klas pierwszych. Brała udział w szkolnych jasełkach akcji charytatywnej Paczka dla Sybiraka. Zawsze sumiennie wypełnia powierzone jej zadania. Często inicjuje działania na rzecz klasy. Osiąga wysokie wyniki w dziedzinie sportu. Drugie miejsce w mistrzostwach powiatu w badmintonie. 17. miejsce w finale Dolnego Śląska w biegach przełajowych. Czwarte miejsce w półfinale strefy jeleniogórskiej w piłce koszykowej. Trzecie miejsce w finale strefy jeleniogórskiej w piłce nożnej. Drugie miejsce w mistrzostwach powiatu w piłce ręcznej. Czwarte miejsce w finale Dolnego Śląska w piłce siatkowej. Gratulujemy. Zapraszamy Marcelinę Ślusarz, uczennicę klasy trzeciej E o profilu matematyczno-fizycznym, średnia ocen 5,0. Marcelina jest uczennicą o wzorowym zachowaniu i bardzo dobrych wynikach w nauce. Wielokrotnie reprezentowała szkołę na szczeblu powiatowym i wojewódzkim w konkursach dotyczących ekonomii i podatków. Jest laureatką etapu wojewódzkiego w konkursie wiedzy o podatkach. W klasie trzeciej została finalistką etapu ogólnopolskiego w konkursie wiedzy o podatkach. Uczennica promowała szkołę, biorąc udział z klasą w projekcie Zamek w maju 2013 w Bolkowie. Gratulujemy. Czas na uczniów Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących. Zapraszamy pana Jakuba Banasiewicza, klasa czwarta W, technik budownictwa. Średnia ocen 5,36. Jakub aktywnie angażuje się w życie szkoły. Uczestniczył w działaniach mających na celu promocję szkoły w gimnazjach na terenie powiatu oraz brał udział w nagraniu spotów promujących naukę w Zespole Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących, w zawodach technik handlowiec i technik hotelarz. Jakub aktywnie działał w ramach samorządu uczniowskiego, wielokrotnie prowadząc apele i imprezy szkolne. Chętnie angażował się także w działania na rzecz pomocy innym, będąc członkiem szkolnego klubu wolontariatu. Uczeń sumiennie i należycie wywiązywał się z powierzonej funkcji przewodniczącego klasy. Jakub wraz z drużyną szkolną zdobył drugie miejsce w finale strefy jeleniogórskiej w halowej piłce nożnej. Gratulujemy, Jakub.
Zapraszamy Wioletę Berdychowską, uczennicę klasy 4C, technik logistyk, średnia ocen 5,43. Wioleta wykazuje ogromne zainteresowanie przedmiotami technicznymi z zakresu logistyki. Jest również bardzo zdolna z przedmiotów matematycznych. Wiedzą i umiejętnościami z wyżej wymienionego zakresu wyraźnie wybija się na tle klasy i szkoły. W tym roku szkolnym Wioleta wzięła udział w olimpiadzie logistycznej organizowanej przez Wyższą Szkołę Logistyczną w Poznaniu i zajęła na etapie szkolnym pierwsze miejsce. Jest dwukrotną stypendystką prezesa Rady Ministrów i laureatką wojewódzkiego konkursu Młody Biznesmen. Szansa na pierwszy milion. Reprezentowała szkołę na zawodach lekkoatletycznych w finale wojewódzkim. Wioleta chętnie uczestniczyła we wszystkich konkursach organizowanych przez szkołę oraz angażowała się w różne działania inicjowane zarówno przez nauczycieli, jak i samorząd uczniowski. Wioleta wykazuje się pomysłowością, pracowitością, a także zachęcaniem innych do działań na rzecz szkoły. Gratulujemy bardzo. Zapraszamy Krystiana Gryczuka wraz z rodzicami, jeśli są oczywiście. Klasa 4C, technik logistyk, średnia ocen 4,31. Postawa Krystiana pełna zaangażowania i sukcesów na arenie sportowej Dolnego Śląska w znaczący sposób przyczynia się do rozsławiania powiatu kamiennogórskiego, nie tylko w granicach sportowych, ale wśród wszystkich uczestników życia społecznego naszego regionu. Krystian umiejętnie łączy sport z obowiązkami szkolnymi. Pomimo częstych wyjazdów przygotowujących do zawodów otrzymał bardzo dobre i dobre oceny w nauce. Wśród osiągnięć ucznia można wymienić tytuł mistrza Czech zarówno w kategorii juniorów, jak i seniorów, 2 brązowe medale na ogólnopolskiej olimpiadzie młodzieży, start w zimowych mistrzostwach świata juniorów, letnie mistrzostwo Polski juniorów, drugie miejsce to jest srebrny medal w finale strefy jeleniogórskiej w piłce siatkowej chłopców, trzecie miejsce w finale dolnośląskim sztafetowych biegów przełajowych chłopców, drugie miejsce w kombinacji norweskiej. Jego postawa ucznia sportowca jest doskonałym przykładem dla wszystkich chcących osiągać sukcesy. Godnie reprezentuje naszą małą ojczyznę, którą jest Kamienna Góra i powiat kamiennogórski. Dziękujemy bardzo. Zapraszamy Tomasza Pikus, klasa trzecia W, technik budownictwa, średnia ocen 5,36. Tomasz aktywnie angażuje się w życie klasy i szkoły. Poprzez udział w wielu szkolnych przedstawieniach i imprezach jest zastępcą przewodniczącego klasy oraz członkiem samorządu szkolnego. Tomasz godnie reprezentował szkołę i powiat w wielu konkursach edukacyjnych oraz olimpiadach sportowych, zajmując miejsca na podium. Między innymi pierwsze miejsce w eliminacjach powiatowych Turnieju Wiedzy Pożarniczej Młodzież zapobiega pożarom. Trzecie miejsce w sztafetowych biegach przełajowych w finale dolnośląskim, a także brał udział w eliminacjach powiatowych 59. Ogólnopolskiego Konkursu Recytatorskiego i w konkursie matematycznym Kangur. Gratulujemy. Zapraszamy Ewelinę Sowę, uczennicę klasy trzeciej A. Technik logistyk, średnia ocen 4,22. Ewelina jest bardzo aktywną sportsmenką. W roku szkolnym 2013-2014 zajęła drugie miejsce w powiatowych zawodach w koszykówce dziewcząt, trzecie miejsce w finale strefy jeleniogórskiej w piłce ręcznej dziewcząt, czwarte miejsce w finale strefy jeleniogórskiej w piłce siatkowej, drugie miejsce w finale strefy w piłce nożnej dziewcząt, drugie miejsce w sztafetach pływackich na szczeblu powiatowym oraz drugie miejsce w stylu dowolnym na dystansie 50 metrów. Ewelina zakwalifikowała się do drugiego etapu konkursu Mistrzowie Logistyki organizowanego przez Uniwersytet Ekonomiczny we Wrocławiu. Uczennica aktywnie uczestniczy w życiu klasy, pełniąc trzeci rok funkcję zastępcy przewodniczącego klasy. Aktywnie działa w samorządzie szkolnym. Współtworzyła program i prowadziła apel szkolny z okazji Dnia Edukacji Narodowej. Gratulujemy. Zapraszamy Angelikę Szczepanik, klasa 4A. Nie ma, ale odczytam zasługi waszej koleżanki. Angelika jest, tak, i panią dyrektor zaprosimy, może tak przejmie. <laughs> Angelika jest uczennicą klasy 4A, profil technik logistyk, średnia ocen 5,0. Angelika jest osobą skromną, bardzo pracowitą i zaangażowaną nie tylko w życie szkoły, ale także aktywnie działa na rzecz środowiska lokalnego. Jest wolontariuszką w szkolnym klubie wolontariatu. Angelika jest uczynna i zawsze gotowa do niesienia bezinteresownej pomocy. Współuczestniczy i pomaga w organizowaniu różnych imprez na rzecz osób niepełnosprawnych fizycznie i intelektualnie, między innymi w Domu Pomocy Społecznej w Szarocinie oraz Zespole Szkół Specjalnych w Kamiennej Górze. Jest osobą miłą, sympatyczną, uczynną, wrażliwą na potrzeby innych. Swoją postawą stanowi wzór do naśladowania. Angelika była także członkiem pocztu sztandarowego szkoły. Uczennica na swoim koncie ma także osiągnięcia sportowe, między innymi drugie miejsce w rzucie oszczepem w finale dolnośląskim indywidualnych mistrzostw lekkoatletycznych. Gratulujemy Angelice poprzez media.
Teraz przeszlibyśmy, proszę Państwa, do wręczenia listów gratulacyjnych uczniom, którzy brali udział w regionalnym konkursie pod tytułem Najlepsi uczniowie w roku 2014 w poszczególnych zawodach. I tak, uczniowie zasadniczej szkoły w Zespole Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących w Kamiennej Górze za zajęcie pierwszego miejsca w etapie regionalnym konkursu Najlepsi uczniowie roku 2014 w zawodzie kucharz w regionie wałbrzyskim zorganizowanego w ramach projektu systemowego pod tytułem Modernizacja kształcenia zawodowego na Dolnym Śląsku 2. I to są laureaci. Marcelina Surma, zapraszamy. Zapraszamy teraz Rafała Nowakowskiego. I zapraszamy Dariusza Majgier. W tym samym konkursie, ale w zawodzie ślusarz, najlepszymi uczniami w regionie wałbrzyskim zostali Jakub Kilian, zapraszamy serdecznie. Zapraszamy Sergiusza Moryson.
I zapraszamy Karola Robak. Nie ma. Zapraszamy panią dyrektor. Znowu z różyczką. Ależ dziękuję. Gratulujemy jeszcze raz wszystkim laureatom, rodzicom za tak mądre wychowanie.
W momencie, kiedy trwała sesja, drodzy Państwo, gratulowaliśmy wszystkim sportowcom, bo mieliśmy okazję być z panią starostą na podsumowaniu roku sportowego. Teraz przychodzi nam patrzeć na to, na ten cały kwiat edukacyjny. Proszę? Angelika? Bardzo prosił. Panią Angelikę jeszcze prosimy. Tutaj mam podpowiedź, przewodniczący Komisji Edukacji. Tak. Jest. Widzicie Państwo, że mamy naprawdę tutaj przyszłość wielką, tylko żeby nie uciekli z naszego powiatu, żeby tutaj swoje losy z tym powiatem złączyli. Mężczyzna, który odbierał z zespołu szkół zawodowych i ogólnokształcących, sam jest mistrzem mikrofonu i kiedyś marzenie moje jest takie, żeby to on następną sesję taką uroczystą poprowadził, czego Ci bardzo życzę. Drodzy Państwo, dziękujemy Wam bardzo za pobyt na tej sali. Jeszcze pani starosta chciałaby zabrać głos.
Ja w uzupełnieniu dzisiejszych tych złożonych gratulacji i wyróżnień chciałabym jeszcze powiedzieć, że mamy 6 mistrzów w swoich zawodach, ale ci mistrzowie uczą się u już istniejących mistrzów na terenie naszego powiatu. W zawodach ślusarz trójka tych wyróżnionych, nagrodzonych uczniów ma praktykę w naszym przedsiębiorstwie, którym zarządza pan Ireneusz Kruczek i jemu z tego miejsca dziękuję i gratuluję. List gratulacyjny dostarczymy osobiście. Również zawód kucharz Jest doskonalony u pana Marka Mazgaja, który prowadzi lokal gastronomiczny w Lubawce. Jemu też również dziękujemy i gratulujemy. Lesław Cichocki to jest następny restaurator, który szkoli naszych mistrzów w zawodzie, oraz Maria Poborca, która również przyczyniła się swoim zaangażowaniem do tego, żeby wyszkolić mistrza w zawodzie kucharz na naszym terenie. Jeszcze raz im wszystkim gratuluję i dziękuję.
Drodzy Państwo, wyczerpaliśmy porządek obrad 50. sesji Rady Powiatu Kamiennogórskiego. Dziękuję wszystkim wspaniałym gościom, którzy do nas przyszli. Dziękuję Państwu radnym, dziękuję mediom za to, że możemy za ich pośrednictwem transmitować to do mieszkańców powiatu. Zamykam 50. sesję Rady Powiatu Kamiennogórskiego.